E, Witam, z tej strony Sobtrax, a dzisiaj gramy w najbardziej ekscy- ekscytującą grę, jaka istnieje. Szachy. Ej, dzi- dzisiaj gra ze mną Śmietana. Śmietana, przywitaj się, ty downie.
Spierdal.
<laughs>
No, znaczy cześć.
Dobra, weź się rusz.
To się nagrywa?
Ej, jak ogólnie to, to, to jest noc, ja w ogóle jestem teraz taki zamolony i w ogóle.
Tak, zamulony.
Więc jak będę pieprzył głupoty, to nie moja wina. <laughs> Dobra, weź się rusz, Śmietana, czemu stoisz w miejscu?
A, a, <laughs> zapomniałem, że gramy.
<laughs> Jesteś upośledzony. <laughs> Czemu te dwa ruchy? A nie, dobra, no, nie, dobra, nie, nieważne. Z, z, znowu, z, z, znowu, przez to, że, przez to, że jestem zaspany. O nie, wal się.
O nie. O nie. Czemu to zrobiłeś? O nie.
Nie wiem, nie wiem.
Jesteś złym człowiekiem.
A sam jesteś złym człowiekiem, co ja ci zrobiłem? Nie, nie, nie obrażaj mnie. <laughs> O nie!
O nie.
<laughs> Ucieczka.
O nie.
<laughs> Nie spodziewałeś się tego. <laughs> E, e, co? <laughs> Czekaj. O nie, no co ja zrobiłem? A nie, dobra, w, nie, w zasadzie okej.
<laughs> Nie ma.
Jest, nie, jest, nie skapnąłeś się.
Co, co?
Bo mogłeś mnie zbić.
<laughs> Nieprawda.
<laughs> Mogłeś. Tym, nie, tym, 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 no ty, tym gównem, którym się właśnie ruszyłeś, ten, ten co krzywo chodzi.
<laughs>
No <laughs> ja nie wiem, jak go nazywać, ten co krzywo chodzi. Nie, co ja zrobiłem?
O nie.
Ale głupie, ale to było głupie.
<laughs> To też było głupie.
Ale nie, bo jakbym się ruszył tam, to byś mnie zbił tym, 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 który krzywo chodzi. Ja nie wiem, jak go nazywać. Nie, nie pamiętam, jak on, jak on się nazywał normalnie.
Ten, który krzywo chodzi.
<laughs> Dokładnie, ten, który krzywo chodzi.
O nie. No też. I tak go zbiję zaraz po tym.
Kurde, nie wiem, co zrobić. Dobra, zrobię tak.
Ja zrobię tak. O, jeszcze ci króla zaatakowałem.
<laughs> Pewnie, pewnie przez przypadek, bo, bo, ty, bo ty, nie, ty nie umiesz normalnie grać, ty po prostu wszystko robisz przez przypadek.
Śmiesznie.
Wszystko. <laughs> Dobra. Bum.
Siur.
Sam jesteś siur. <laughs> No ja usłyszałem siur.
Mhm. Siur.
Siur.
<laughs>
<laughs> No dobra, przestańmy.
O Boże, dlaczego my to robimy?
<laughs> Cicho. <laughs>
Z, te, z tego będą sto odcinków.
Będzie, dobra, to takie coś, będzie sto odcinków z, z szachów. Najbardziej, najbardziej ekscytu-, ekscytujący sport, bo szachy się zaliczyłem do sportu. Ja w ogóle wiesz, że, że, że szachy się naprawdę zaliczyłem do sportu.
No wiem. A gdzie ty mi tu?
O kurde, nie spodziewałem się, wcale.
Chociaż ja też.
Mhm. Mm. Wiesz, co ja mogę zrobić? Po prostu być, by, by, być, na in, być na białym polu, bo ty możesz się poruszać tylko po czarnych. Mnie i tak już wtedy nie zbijesz, dobra.
Hmm. Kurde. Dobra. Allah Akbar.
<laughs> Nie, nie, nie rób żartów o, żartach o terrorystach, proszę cię.
<laughs>
<laughs> Nie. Bum. <laughs> Królem cię zdejmę, o ile mi się uda. O nie, jednak mi się nie uda. Ale, o nie, co ja zrobiłem, jestem głupi.
Ja zrobię. No wiem. O nie.
<laughs> Się tak potwierdził, głupio. <laughs> Wal się. <laughs> Nie będę, nie będziesz cofał ruchu, weź się. Hmm.
O nie.
Co? Jezu, dobra, ale tylko raz.
A nie, nieważne. Ty cwany gnoju.
<laughs> Ty zwany gnoju, oczywiście, że tak.
Ej, nie, ej, czekaj, źle, źle, źle dałem, nie tu chciałem.
Jezu, no nie, weź!
Kurwa.
A, bo dobra, dawaj. Aha, nie da się, dobra, walić to.
Tak ze mną chcesz grać? O, ty kurwa.
Hmm.
Kurwa.
<laughs> Ty nie masz już w ogóle nic oprócz wieży.
Ty gdzie?
Ja jestem, ja jestem od ciebie o wiele lepszy w szachach. Bo wiesz, bo ty nie ogarniasz podstaw i ty, ty jesteś nubem w szachach. X D.
<laughs> O, ty wyzywasz mnie?
<laughs> Jesteś nubem w szachach. Ej, what? Ej, klik, kliknąłem na jakieś pole prawym przyciskiem myszy i mi się jakieś kółko na nim zaznaczyło. <laughs> Nie wiem, o co chodzi, ale się zgadzam.
Nie, a potem koniec tego odcinka. Zapra... No, następny odcinek lepsi gry.
A, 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 a właśnie, a właśnie, Discord będzie w opisie, zapraszamy. E, Jezu, jak ja nienawidzę...
A ja jestem tam.
Jezu, prze, przez to, przez to, że ja mam ciągle okno otwarte, to mi ciągle jakieś muchy wlatują albo inne coś, a potem, potem, potem nie mogę spać, bo mi ciągle brzęczą nad uchem.
Też mam okno otwarte. Mi to nie przeszkadza.
No właśnie, to jest wkurzające. Nie wyjdzie stąd.
Pa. <laughs>
Dziękuję. Ułatwiłeś mi sprawę. Nie zrobisz tego i tak, więc ten...
O kurde.
<laughs> Dobra, jeszcze, dobra, jeszcze jedną grę i kończymy odcinek.
Nie, <laughs> to będzie za krótkie. Ile to ma?
No, ej, tam za krótkie. No będzie miało, nie wiem, <laughs> nie wiem ile będzie miało, bo z tobą gry w szachy są takie krótkie, bo ty grać nie umiesz. <laughs>
<laughs>
No co, mówię szczerą prawdę, no co?
Zapraszamy do kolejnego odcinka.
Którego pewnie nie będzie, albo będzie za pół roku i tyle.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, kto wie.
Mama Marcela wie.
Nie, nie mów, nie mów o Marcelu. Nie mów, nie mów o Marcelu.
<laughs>
Marcel zobaczy ten film i, i, się, i się zacznie do, do mnie przypieprzać. Co, co ty, kurde cwelu, co, co ty, co ty nagrywasz o mnie? Co ty, co ty mnie wyzywasz na filmach? A, zaraz ja o tobie nagram, zaraz ja o tobie nagram i zobaczymy, jak się będziesz czuł.
Nie.
I tak będzie pieprzył pół godziny.
Po, powinniśmy zrobić to, e, że w tytule <laughs> powinien być Marcel, to nas wybije.
<laughs> Nie, ale Marcel ma trzysta subów, nikt, nikt go nie ogląda.
<laughs> Wiem.
<laughs> Powiedział ktoś, kto ma trzynaście subów i go i tym bardziej nikt nie ogląda. <laughs>
No ale my, my jesteśmy lepsi. <laughs> Ja, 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 ja czekam tylko na.
My jesteśmy lepsi, mamy, mamy pechową liczbę.
Ja, ja tu tylko na hejt czekam. On tu ma. On fanek. Nie, fanów raczej Marcela.
No, no, no wiesz, no bo, no bo wiesz, bo jak jakieś dziecko nagrywa, to tylko, to tylko hejty są na jego kanale i nic więcej, tylko hejty, bo to dziecko.
Czekaj. Ej, co? Ej, słyszałeś?
Co? Masz z widy jakieś, bo grasz po nocach, masz z widy jakieś.
Tak jakby.
<laughs>
Nie.
Hmm. Hmm, mam trz- mogę cię zbić w trzech miejscach. Hmm. Hmm. Tutaj mogę. No, przy, przy okazji osłaniam pionka. Ej, no weź graj, a nie piszesz z kimś. Ej, no śmietana, no weź.
No, no, prze, przedłużam odcinek. <laughs>
Ej, no weź. To było głupie.
No wiem.
Zakładam, że ten szach był przez przypadek, bo ty wszystko robisz przez przypadek. Co w ogóle robisz?
Hmm.
Hmm. A ty, znowu to wygram, bo ty grać nie umiesz w szachy.
<laughs>
<laughs> No nie umiesz.
Który to już raz powtarzasz?
Nie wiem. O nie, powtarzam się. <laughs> Hmm. Nie wiem, co zrobić.
Ej, bo pan...
Co? No co, opowiedz.
No bo Nate się, na, Nate się pyta, żebyśmy szli na prywatny jeden.
Yy, nie, bo my teraz nagry... Weź mu napisz, że nagrywamy, nie możemy. No i, ja, i jak mu odpiszesz, to weź przestań i, da, i da, dawaj dalej gramy, a nie, a, a nie piszesz z kimś. O, dobra. Hmm. Hmm. O nie, źle zrobiłem. Coś tak bym. Hmm. Nie, źle zrobiłem. No śmietana, przestań pisać, weź, Jezu.
Aha, sorry, dobra. Po, po nagrywkach nam to zrobię.
Weź, we, weź po, po nagraniu, a nie... O Jezu, co ja zrobiłem? Zagapiłem się, porozmawiałem z tobą i takie nie. Zasłonię się. <laughs> O nie, co ja zrobiłem?
Nie jestem aż taki głupi.
<laughs> Jest, je, jesteś ślepy, wieżą mogłeś mnie zbić.
Wiedziałem, ale widzę, że tam masz wieżę.
A wiesz, że ja tego nie ogarnąłem i mogłeś tak prosto zbić.
No, teraz ty.
Dobra. Hmm. Szach. No nie pisz, no mówiłem ci nie pisz, tylko chodź.
Przecież nie piszę. Próbuję się uchronić.
Słyszę, słyszę, słyszałem, że piszesz. Ja, ja, ja słyszę twoją klawiaturę. <laughs> Przestań.
<laughs> Co ja zrobiłem? <laughs> Zepsułem grę.
Nie bądź, nie bądź upośledzony na odcinku, proszę cię.
<laughs> Grę zepsułem.
Dobra, po odcinku będziesz, będziesz upośledzony, nie teraz.
Ja grę popsułem.
<laughs> Mam to gdzieś, dawaj.
Zepsułem szachy.
<laughs> Dobra, graj. W ogóle co ty mi zbijesz? Nawet nie wiem, bo znowu się zgapiłem.
Nie.
Dobra. <coughs> Hmm.
O nie, jestem głupi.
O nie, jestem gruby.
<laughs>
<laughs> O nie, stałem się gruby. <laughs> Jaka groźba. Hmm.
Jestem ciekaw, co nagramy następny za odcinek.
Kurde. Nie wiem, pewnie jakąś, upo pewnie jakąś upośledzoną grę. Ja bym chciał nagrać Castle Crashers, tylko że nie mam kupionego. A nie chcę pobierać torrentów.
To pobierz z torrentów.
<laughs> Nie chcę. Nie chcę, nie, nie, nie lubię, gdy pobieram gry z torrentów.
Ale wiesz, wyświetlenia z tego będą. <laughs>
<laughs> Ta, ta jakby ktoś oglądał takie gówno w internecie, jak- jakie my robimy, co nie?
No, nie wiem, napiszemy jakiś clickbait. Castle Crashers speedrun dwie minuty.
Hmm, ciekawe, ciekawe, czy tak się da.
<laughs> Zapewne się da.
<laughs> Nie wiem. Pewnie, pe, pe, pewnie jakiś Koreańczyk wejdzie i takie ha, zrobiłem.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
No weź się rusz.
<laughs> Zabijesz mnie zaraz tamtą.
Ej, wiem, z czego, wiem, z czego może być następny odcinek.
Z czego?
Z kart przeciw ludzkości.
<laughs> Nie, to będzie złe.
<laughs> Ale to będzie złe, my mamy, my, my, zawsze, my zawsze mamy takie zwyrodniałe pomysły.
Ale to będzie, to, to będziemy musieli z większą ekipą.
Że będzie taka beka.
Wiesz, to tylko potrzebujemy większej ekipy i tyle. To wiesz, Janek będzie, Nighty może i Niko. Chociaż nie, bo Niko wiesz jakie będzie.
Nie, bo Niko, je, nie, bo Niko się zachowuje jak po prostu, on jest taki wkurzający.
Czekaj, bo może oglądać ten odcinek, to wiesz. <laughs>
<laughs> Ale on jest wkurzający często. Czasami normalny, a czasami po prostu wkurza, jak nie wiem.
Wiesz, <laughs> daliśmy mu bana. Banana.
A no w zasadzie. Ale ten, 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 ten balon, ten bał by, ten balon był najlepszy. Jego, jego w ogóle, jego w ogóle przyczyna była, była najlepsza, najbardziej logiczna. Ale nie mów jej teraz, nie mów jej.
No ja, ja mu dałem unbana. <laughs>
A to dobrze. <laughs>
Ja banana na se zjem.
No nie, co, co ty mnie zbiłeś? Ty, ty, ty heretyku, chodź tu. Króle, królowa cię zje. Bo jest, no bo jest gruba.
<laughs> Królowa mnie zje X D.
<laughs>
Chodź na solo.
Sam chodź na solo. Hmm.
Banana sobie kurde zjem. A mówię ci to o.
O.
Analiza gry. Ja, ja nie wiem, co tu się odjebało.
Nie wiem ile, nie wiem ile trwa, trwa, trwa odcinek, w każdym razie to jest koniec. Do widzenia.